Teraz mam chwilę. Kairos dla ciebie, żeby mi się wrócisz. <clears throat> Dostałem objawienie. Naprawdę dostałem. Już zmęczony jestem, ale dostałem. Bóg nie patrzy, czy jestem zmęczony. Jeden Dawid. Cały Izrael. Cały Kościół w Polsce może się bać. Ale wystarczy jeden Dawid. Nie mówię o sobie, nie chodzi o to, ale mogę to być ja. Ale wielu, wielu jest takich jak ja. Cały Izrael. Drży. No, to jest tego Goliata, może kogoś uprosimy, może jakąś taktykę i to cały czas ta religia, te farmazony w ogóle, herbatkę zróbmy, pączki, nie bądźmy za głośno, bo przestraszymy ten Izrael, bo przestraszymy tych Filistynów, bo się nie spodobamy ludziom. To wszystko to jest to. Ale idzie Dawid i mówi, co to jest w ogóle? Czemu to rży w ogóle? Dawid zna Boga, idzie i rozwala. Jeden. Jeden Abraham wyszedł. Jedna Sara porodziła, tak? Jeden Barak, jeden Gedeon, Jeremiasz i Izajasz, samotni prorocy, tak? Sami byli, tak? Jeden Eliasz powala, sprowadza ogień, powala proroków Bala. Jeden. Jeden. Jeden Mojżesz wychodzi z Egiptu. Jeden Mojżesz wyprowadza lud wybrany. Jeden Mojżesz. Jeden człowiek cały czas to robi. Jeden Piotr głosi mowę i 8000 się nawraca. Jeden. Jeden. Jeden Jezus idzie na krzyż. Wszyscy go zostawiają i robi robotę już całkowitą. Jeden. Jeden człowiek. Niewielu. Jeden. I można by mnożyć i mnożyć. Mnożyć, mnożyć. Jeden Paweł, bity, prześladowany, w więzieniu siedzi. Całą księgę prawie napisał Nowego Testamentu. Jeden człowiek. Jeden człowiek. A Kościół to potrzebuje konferencji, pączków, kasy, ładnych ekranów, dymów, cukierków i nie dzieje się nic poza zwiedzeniem. To jest ciało, wszystko i emocje. To jest ciało i emocje. Ciało i emocje. Jest otoczka w ogóle, że coś się dzieje. To jest tak jak w Sejmie, że coś robią ludzie, no a świat to wierzy, no coś się dzieje, ma jakąś nadzieję. Jest tak samo w chrześcijaństwie. No jest, coś się dzieje, dym poleciał, tu ktoś tak z mocą przemówił, może będzie dobrze teraz. A za tym się nic nie dzieje, nic nie ma. Za tym nie idzie ani gram w ogóle Boga, ani życia. Nic, nic. Dlaczego?
Synagoga jest w Polsce przede wszystkim, jest pastor, nie ma służby pięciorakiej. I ludzie Boży, którzy mają dynamit, którzy są wybrani od Boga, tak jak Bóg dalej, o to chcę powiedzieć, Bóg dalej, to co mi Bóg pokazał, Bóg dalej nie zmienił taktyki, tak jak w Starym Testamencie używał ludzi, tak teraz w Nowym chce używać ludzi wybranych, pojedynczych. I Jezus łączy ludzi we dwójkę, może w trójkę nawet, ale pojedynczy ludzie i na nich zbuduje Kościół. <clears throat> I to przez tych dwóch ludzi, jednego, będą się działy takie manifestacje, że świat uwierzy. Że będą przyłączeni coraz więcej ludzi. Ale taktyka się nie zmieniła. I tak samo jak w Starym Testamencie. Byli pojedynczy ludzie, którzy robili znaki cuda: Eliasz, Elizeusz, Dawid, Salomon, Abraham, sami, Józef, sami byli, zobacz, byli sami. Dlatego Bóg teraz też używa ludzi, którzy są sami. Sami. I ktoś tam powie, nie opuszczaj wspólnych zgromadzeń. Ludzie myślą, że jak chodzą co tydzień na wspólne zgromadzenia i mówią alleluja, śpiewają piosenki, to że oni wzrastają. Jak w ogóle na tym nie polega wzrost. Tak możesz do końca życia chodzić i być zaczopowany i myśleć, że ty wzrosłeś. Tam musi przyjść ogień Boży, tam musi przyjść moc Boża, tam musi przyjść objawienie słowa, tam musi przyjść nauczyciel na urzędzie, który wymiecie to, rozumiesz? Tam musi przyjść Eliasz, Mojżesz, Dawid. Co jakiś czas, żeby taki kościół rósł. I wtedy się mają zgromadzać. A nie, że oni się zgromadzają i tylko pastora słuchają. A pastor to już w ogóle z własnych doświadczeń im głosi. No i mamy w ogóle już zakręcone koło. Natomiast Bóg chce używać ludzi, których ma wybranych, silne jednostki. One nie są jeszcze nie są dopuszczane, ale będą dopuszczane do różnego rodzaju zborów, miejsc i w ogóle lub na dworze, gdziekolwiek, bo to są osoby bardzo namaszczone, z głębokim objawieniem, bardzo oddane Bogu, może nie opłukane moralnie, ale Kościół też im ma w tym pomagać, tak jak i oni Kościołu. I to przez tych ludzi Bóg zrobi to, co ma zrobić. Skończyła się religia. Jest taki komunikat. Ja nigdy nie szanowałem religii, ale teraz już będę jechał z religią po prostu. Z każdą. Będę badał swoje serce, ale będę jechał z każdą religią. Z każdą. Bo nie mogę zdzierżyć teraz, tak jak mówię, jak w Sejmie jest coś do dupy. Wszyscy mówią na to amen, może tak jakoś będzie. I wiesz, raz drugi to jeszcze przymknąłem oko. Ale jak ty widzisz to trzeci raz, czwarty, to ja nie mogę przymknąć oko. I ja otwarcie będę mówił, że to jest kicha w ogóle, rozumiesz? I guzik mnie obchodzi w ogóle. Bóg będzie ze mną. Nieważne, czy człowiek będzie. Bóg będzie ze mną. Bo w Polsce to jest kabaret. To jest kabaret.
To jest karykatura Kościoła. Ja się nie odważę tego mówić, to jest karykatura Kościoła. I to jest taka karykatura, że na przykład teraz, dobra, to zaprośmy biskupa, on jest 30 lat, już on jest tam apostołem i teraz ja mam, czy ktoś go ma słuchać wielce, bo on przywiezie mi jakieś kurwa namaszczenie sprzed 20 lat i jakąś tradycję, którą ja mam używać. Jak my, ludzie Boży, i wielu jest takich, mamy na bieżąco objawienie od Boga. Jak to ma działać, rozumiesz? Bo z nami jest wielki Bóg. I to stąd wyjdzie przebudzenie. I Bóg ma takich ludzi. I tyle chciałem powiedzieć.